I życzliwości władz samorządowych. Jeździmy po terenie. Dlatego powiem, zanim rozpoczniemy część oficjalną, jak będziemy jeździć, miejmy na uwadze prywatną własność, zasiewy, grunta i pamiętajmy o jednej rzeczy. My jako offroadowcy mamy być solą tej ziemi, a nie solą wokół jej mieszkańców. Witam serdecznie. Ze mną są przedstawiciele władzy samorządowej, pan zastępca burmistrza Robert Cerazy, pan zastępca wójta gminy Bochnia, pan Stanisław Bukowiec. Gorące brawa dla samorządowców. Jest z nami także prezes Fundacji Mirosław Cibor, od którego ten rajd, można powiedzieć, się rozpoczął. Mamy także ze sobą komandora rajdu Piotrka Michalika, zwanego Pajdą. Chypsiu gdzieś się kręci, to jest drugi komandor, ale tu nam poszedł jeść, bo w ogóle musicie wiedzieć, że oni zainicjowali nowy sposób wsiadania do samochodu. Obaj po 1,90 m, obaj słusznej wagi. Jak wsiadają do swojego samuraja, to robią tak. Pierwszy musi się odchylić, żeby ten drugi się wchylił za niego i wciągnął drzwi. Wtedy ten pierwszy się odchyla, tamten się wchyla za niego i dociąga te drzwi. To naprawdę jest trudne do opanowania, ale mówiąc poważnie. Szanowni Państwo, ja myślę, że gospodarze będą mieli do Państwa słowo, prawda? I poprosimy ich o to słowo, ale myślę, że zaczęlibyśmy od prezesa Fundacji Auxilium, który w zasadzie jest u źródła tej naszej imprezy. Panie prezesie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Państwa. Mam niewątpliwą przyjemność podziękować panu Piotrowi, który jest głównym sprawcą, głównym odpowiedzialnym i jedynym ojcem sukcesu. Nasza organizacja jest organizacją, która jest stworzona tutaj u nas w mieście. To jest któraś z rzędu impreza, jednakowoż pierwsza tego typu i organizowana przez fundację. Pasja i przekierunkowanie tej energii na działanie na rzecz osób niepełnosprawnych, no jest to coś pięknego. Ja pięknie dziękuję. Fundacja ma trzech podopiecznych, ma dziewczynkę, która jest chora na serduszko, ma chłopaka, który ma 27 lat, uległ wypadkowi na motorze i Krystiana, który ma rozszczep kręgosłupa i wodogłowie. Drodzy Państwo, dzięki takim ludziom jak Piotr i wszyscy kierowcy, którzy tutaj są, ludzie, którzy z dnia na dzień, na przykład tak jak Waldek, strażak, stracą zdrowie, mogą liczyć na pomoc i wsparcie. Strasznie ciężko jest w tym kraju, rozwiązania systemowe nie są do końca skuteczne, natomiast prywatna wycieczka, mieliśmy dowód na to w Sejmie ostatnio, gdzie matki z dziećmi musiały pokazać, że w ogóle są. Natomiast patrząc na nasze miasto, chciałem gorąco podziękować włodarzom i wójtowi, panu zastępcy i panu zastępcy burmistrza za to, że popierają tego typu inicjatywy i pozwalają nam w ogóle funkcjonować. Jesteśmy organizacją pozarządową, 2 lata od założenia i mam nadzieję, że uda nam się dzięki tym panom jeszcze wiele rzeczy ciekawych zrobić.
Dziękujemy. Brawa również dla fundacji.
Szanowni Państwo, ponieważ rajd odbywa się pod patronatem wójta gminy Bochnia, pana Jerzego Lisy, w związku z czym prosimy o słowo jego zastępcę, czyli pana Stanisława Bukowca.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rajd to piękna sprawa, to pasja, to przygoda, to poznawanie pięknych terenów ziemi bocheńskiej, pięknych terenów gminy Bochnia, Damienic, Cikowic, Stanisławic, Buczyny, Nieszkowic Małych, Stradomki i wielu, wielu innych miejscowości, przez które Państwo będziecie przez te 2 dni przejeżdżać. Ale ta pasja, i to jest najważniejsze, ma swój konkretny cel. Gdyby to była sama tylko przygoda, sama frajda, bez tego akcentu charytatywnego, bez elementu pomocy dzieciom chorym, osobom potrzebującym, to byłaby to tylko może właśnie taka przygoda, ale to jest coś więcej. Dlatego bardzo serdecznie gratuluję organizatorom, pomysłodawcom tego typu właśnie imprezy. Bardzo się cieszę, że możemy gościć na terenie gminy Bochnia załogi z Małopolski, ze Śląska i jeszcze z wielu, z wielu innych regionów naszego kraju. Ze Świętokrzyskiego również, bardzo mocna ekipa. Czujcie się tutaj jak u siebie, bądźcie bezpieczni w waszych rajdach. Wiedzcie o tym, że rajd to ważna sprawa, rywalizacja to jest świetna rzecz, ale najważniejsze, żeby dojechać do końca szczęśliwie, zdrowo i tego wszystkim bardzo serdecznie życzę.
Dziękujemy pięknie. Pan zastępca wójta Stanisław Bukowiec i oczywiście teraz gospodarz tego miejsca. Podobno ostatni raz, panie burmistrzu, to przed wojną, tak? Tu automobile zajeżdżały. Nie? To bardzo proszę, pan zastępca burmistrza, pan Robert Cerazy.
Dziękuję Państwu. Jest mi niezmiernie miło witać Państwa tutaj dzisiaj na bocheńskim rynku. W imieniu władz miasta na czele z panem burmistrzem Stefanem Kolawińskim witam wszystkich serdecznie i gorąco. Wprawdzie pan zastępca wójta przede mną przed chwilą tutaj przemawiał. Witam go również bardzo serdecznie. Jest nam niezmiernie miło, że tutaj również i gmina Bochnia w ten rajd w przeważającej mierze się wpisuje, ponieważ będziecie się może nie tyle ścigać, co poruszać po terenie gminy Bochnia. Szanowni Państwo, jesteście w Solnym Grodzie i wasze hasło dzisiejszego rajdu, Operacja Solny Gród, idealnie w nasze miasto się wpisuje. Zapraszamy Państwa również nie tylko przy tej okazji do odwiedzenia naszego miasta, ale również i w każdym czasie.
Jak Państwo wiecie, a jeśli nie wiecie, to chciałem tylko przypomnieć taką informację, że w 2013 roku Bocheńska Kopalnia Soli została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Oprócz oczywiście kopalni mamy i na terenie miasta Bochnia i całej Bocheńszczyzny wiele atrakcji do zaoferowania. Jeśli chodzi zaś o sam rajd, cóż można Państwu życzyć? No, dużej dawki adrenaliny, duże <laughs> przyjemności z tego sportowego, myślę, współzawodnictwa, tej radości ze wspólnego spotkania w gronie znajomych, przyjaciół, bo myślę, że nie tylko w Bochni, ale w innych ośrodkach się spotykacie i uprawiacie to, co lubicie, czy co kochacie najbardziej. Życzę Wam również, aby po zakończeniu tego rajdu, tak zwanej zielonej fali,